Jak straciłem, dziewi- jak straciłem dziewczynę? Wiem, że to czwarty odcinek serii Związków Daniela Magicala i jak obejrzałeś kilka odcinków na tym kanale, to pewnie kojarzysz już osobę Julii i o niej będzie ten film. Z nią historia zaczyna się w wakacje roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. W mojej szkole poznałem dziewczynę, którą nazwiemy sobie Natasza. Z nią mam kilka historii związanych z magiczną pocztówką, ale może w przyszłości to opowiem. W tamtym okresie byłem naczelnym hejterem alkoholu i w sumie nadal jestem i w ogóle go nie piłem, tak samo z innymi używkami. I jedyne w sumie co robiłem, to paliłem epety. Na jedno wspólne wyjście Natasza zabrała Julę i na początku miałem, że wyty, wy, ta typiara ma jakieś w ogóle duże ego i że nigdy w życiu się bym z nią nie dogadał i że w ogóle kto to jest. No, ale one poszły na piwo, gdzie ja pewnie bujałem się dookoła z Adamem i nie wiem, wygłupialiśmy się. I w Łodzi, czyli w moim mieście, co roku masz Łódź Summer Festival, czyli taki festiwal muzyczny, który jest totalnie za darmo. No i plan był taki, że pójść całą ekipą, czyli Adam, Natasza, Jula i były tam jeszcze dwie osoby z gangu Adama.
Rodrigueza.
Tylko że te dwie grupy szły tam jakby oddzielnie i każdy z nich miał pitch. I moim zadaniem było połączyć te dwie grupy ze sobą, żeśmy poszli tam razem, ale oczywiście nie dopilnowałem, bo na początku nie mogłem skontaktować się z Nataszą i w sumie nie wiedziałem, gdzie oni są. W końcu dostałem info, gdzie są i tam poszedłem. Szliśmy już w stronę festiwalu, tylko one szybko poszły do Żabki po alkohol i w tamtym momencie utraciłem jakikolwiek kontakt z Adamem, a w promieniu pół kilometra od sceny nie było zasięgu przez ilość ludzi. One chyba wychlały to, co kupiliśmy i poszliśmy. Przy festiwalu Natasza miała spotkać się chyba z jakimś ziomkiem, z którym kręciła i coś pomiędzy nimi chyba poszło nie tak i mega smutno jej się zrobiło i poszła do domu. Zostałem sam z Julą i w sumie dogadywałem się z nią, albo ona po prostu chciała palić mojego vape'a, bo jej się rozładował. Z samego koncertu nie pamiętam za dużo, ale wajbowaliśmy sobie i w sumie nic ciekawego tego dnia się nie zadziało. Wracając, szukaliśmy jakiejś żabki, żeby kupić wodę, bo przez cały ten czas, czyli jakieś trzy godziny, nic nie piliśmy. Wszystkie żabki były oblężone, jak z tej sceny z <laughs> World War Z. Nagraliśmy jakiegoś wspólnego TikToka, nie wiem czemu, i się pożegnaliśmy. Drugiego dnia festiwali mieliśmy iść ekipą ja, Jula i jakiś jej znajomy. I wyszło tak, że w jakiś sposób w naszej ekipie pojawił się taki Bartek i w naszej czteroosobowej grupie trzy osoby chciały się napić piwa. Przypominam, w tamtym czasie byłem abstynentem, ale w tamtym czasie, gdy kobieta powiedziała do mnie, no dawaj, to nie miałem już żadnych wątpliwości. Wypiłem perłę eksport na trzy hity i poszliśmy. Chcieliśmy dostać się blisko sceny na Kizo i Leosie i przepychaliśmy się pod scenę, ale w pewnym momencie tłum odciął nam ziomka Julii i nie mogliśmy go zlokalizować. No i też nie mogliśmy się z nim skontaktować, bo nikt nie miał tam zasięgu i zaczęliśmy iść dalej. Od któregoś momentu tłum był na tyle gęsty, że trzeba było się przepychać. Na szczęście Bartek był mega pijany, bo poza piwem wypił pewnie jeszcze beczkę wódki przed spotkaniem z nami i działał trochę jako taki taran, jak ta karta z Clash Royale, za którym myśleliśmy gęsiego. No i dzięki niemu udało nam się dotrzeć pod scenę. I Bartek zaczął w ogóle krzyczeć jakieś mega dziwne, randomowe rzeczy na cały głos. Poza tym, potem ludzie pod sceną zaczęli puszczać balony z gumek, które wrzucaliśmy artystom na scenę. Wajbowaliśmy sobie do numerów, aż nastał czas na Bambi, to znaczy Leosie, gdzie były ogromne moshpity, dosłownie wielkości, to, nie wiem, trzech sklepów Żabka. I braliśmy w nich udział, w trzy osoby trzymając się za ręce, gdzie Bartek dosłownie umierał z zmęczenia i ilości alkoholu we krwi i za każdym razem jak skakaliśmy w tym pogo, to mnie tak ciągnął w drugą stronę, że mi prawie rękę wyrywał. Nie będę ukrywał, że wolałbym w tamtym momencie zostać samemu z Julą. I byłem trochę med na Bartka, ale co mogłem zrobić? I to koniec części historii z festiwalów. Następnie Jula często pojawiała się na wyjściach z Adamem i jego ekipą, to znaczy no, na naszych wyjściach po prostu, gdzie ciągle były pite perły eksport i w sumie nic z tego nie było, poza tym, że kilka razy się przytuliliśmy. Zaczęliśmy też wychodzić samemu, oczywiście z piwkiem. I wtedy myślałem, że mega dobrze nam się rozmawia i że w ogóle mamy mega mnóstwo wspólnych tematów i że jest to totalnie wifey material. Następnie zostałem zaproszony na urodziny jej przyjaciółki, o czym masz film na kanale. I ja ogółem jestem overthinkerem i po tej imprezie miałem feeling, że coś, coś zrobiłem nie tak i że ona jest na mnie mega obrażona, mimo tego, że tak chyba nie było. I od tego momentu stałem się trochę nonchalant w jej stronę, tak w trzydziestu procentach. Potem wychodziliśmy jeszcze na piwka, a co jest mega głupie i niebezpieczne, czasami na dach takich famuł. Famuły to takie opuszczone kamienice w Łodzi przy manufakturze, gdzie przejście na dach jest takie. I mega często mega pijane osoby z ekipy tam wchodziły, co jest mega nieodpowiedzialne i w ogóle cud, że nikt nie spadł. W tamtym czasie zacząłem wstawiać też historię na ten kanał, więc pozdrawiam. No i w tym czasie też próbowałem rzucić palenie i ogółem całkiem dobrze mi szło. Wytrzymałem dwa tygodnie, aż na jednym wyjściu z Julą dosłownie dmuchała mi w twarz vapem i proponowała bucha. No i jako, że nie jestem zbytnio asertywny, szczególnie gdy coś proponuje mi dziewczyna, która mi się podoba, wziąłem bucha i co najgorsze, nie poczułem nic, więc wziąłem z pięć kolejnych buchów takiej serii. I zacząłem się <laughs> rozpływać na ławce obok niej i wszystkie kolory nagle wróciły do mojego życia. I zamiast przemyśleć tego, co robię, po prostu pomyśleć, jaki to będzie miał wpływ na mnie, wrócenie do palenia, pobiegłem do vape shopu, kupiłem efeta i zapas liquidu. Dopiero po miesiącu palenia uświadomiłem sobie, jak bardzo siebie nienawidzę za to, że wróciłem do tego palenia. Ale wtedy i tak nie rzuciłem, tylko zacząłem zmniejszać powoli moc liquidu, który palę. Przygotowywałem się do rzucenia. I ogółem ona próbowała rzucić palenie i przez cały czas jej w tym pomagałem, ale wytrzymywała po dwa dni maksymalnie i wracała do nałogu. Albo rzucała w taki sposób, że pali tylko od znajomych, co nie jest w ogóle żadnym wyjściem z nałogu. Może być co najwyżej pomocą do tego. Na jednym wyjściu, gdzie było więcej osób, powiedziałem, że mam wolną chatę i poszliśmy ekipą Adam, Weronika i Jula do mojego domu. I jakoś nie planowałem chlania i robienia takiego melanżu, ale jakoś tak wyszło <laughs> i poszliśmy do alkoholowego. Kupiłem chyba dwie połówki jakiejś wódki i z sześć piw. Udaliśmy się do mnie na chatę i zaczęliśmy dudnić alkoholek Chuck Jaga z Fortnite. Przy czym Jula zaczęła lutować mój pokój i przymierzać moje ubrania, a Adam grał chyba w Bed Wars na moim komputerze. Przez cały czas nawalała muzyka, aż nagle Adam dostaje telefon od mamy i musiał wracać do domu. Posiedzieliśmy tak do dwudziestej trzeciej u mnie na chacie i dziewczyny mówiły, że muszą już spadać. Nie miałem nic innego do roboty, więc postanowiłem pojechać z nimi. Znaczy, moim planem było odprowadzić Julę. Po pięćdziesięciu minutach jazdy autobusem odprowadziliśmy Weronikę na jej dworzec i po kolejnych trzydziestu minutach jazdy dotarliśmy. Tylko Jula powiedziała, że teraz musimy iść na pieszo. Po dwudziestu minutach wędrówki i pójściu na jeden plac zabaw podbiliśmy pod jej chatę i ogółem miałem trochę taką nadzieję, że będę mógł tam nocować, bo nie miałem totalnie jak wrócić stamtąd. I ona mówiła coś takiego, że mogę do niej przyjść, ale są rodzice. No, była pierwsza w nocy. Spali. Wbiliśmy i była to największa i najładniejsza chata, w jakiej byłem w całym swoim życiu.
Co mnie trochę przytłoczyło, bo zakładając, że miałbym z nią być w związku, to <laughs> co ja miałbym mówić jej mamie, o czym miałbym z nią rozmawiać? O, nasza firma odniosła w tym miesiącu trzydziestoprocentowy wzrost. Planujemy ekspansję na zagraniczne rynki, aby zwiększyć przychody. A ty czym się zajmujesz? Qwerstin. Eee, no... Robię filmy o demoralizacji mojej na, na YouTube. Jula zrobiła mi tosta, poszliśmy do jej pokoju, gdzie go mega szybko zjadłem i położyłem się obok niej na łóżku, gdzie leżeliśmy z trzydzieści minut po prostu wtuleni w siebie. W końcu powiedziała, że chce iść spać i że nie za bardzo mogę u niej nocować i że może mi zamówić Bolta, jak oddam jej kasę. Problem był w tym, że w tamtym czasie byłem mega broke i było żal mi wydać trzydzieści złotych na taksówkę, więc odmówiłem. Ona dała mi swoją bluzę na drogę, bo było zimno na dworze. Pożegnałem ją i powiedziałem, że dam sobie radę. Zaczęła się moja wędrówka. Jak teraz sprawdzałem, to trasa, którą miałem przejść, ma dwie i pół godziny jakby czasu chodzenia. I myślałem, że dam radę na luzie. No, zacząłem swoją podróż i chciałem iść używając nawigacji, ale szybko sobie uświadomiłem, że nie mam internetu. Nie wiem czemu, chyba miałem nieopłacony, więc nie miałem za bardzo jak używać nawigacji. I nie miałem też tak samo jak zamówić Bolta, ani skontaktować się z Julą, żeby mi przelała kasę na Bolta. Szybko zrobiłem screena mapy na najdalszym oddaleniu, bo tylko takie miałem wczytane i szedłem na czuja. Nagrałem z piętnaście vlogów po drodze, z czego każdy jest Lost Media, bo to usunąłem. I tak, wróciłem na pieszo, udało mi się totalnie na pieszo wrócić do domu. Następnie głównie spędzaliśmy czas grając na własnym serwerze Minecraft i siedzieliśmy tam cały czas, ale dwutygodniowa faza na Minecraft się skończyła. I w tamtym okresie czasu wydarzyła się moja osiemnastka, na której wydarzyła się najbardziej, mm, nie wiem jak to nazwać, odważna rzecz w naszej relacji. No po prostu pocałowała mnie w usta, ale z tego też masz film. Po tamtym wydarzeniu nasze wyjścia wyglądały głównie tak, że chodziliśmy do galerii handlowych, gdzie chodziliśmy sobie po sklepach i oglądaliśmy jakieś rzeczy, albo stałem obok niej, jak ona wybierała jakieś kosmetyki w Rossmannie. Po dwadzieścia minut. Zakupy z dziewczyną wyglądają jakoś tak. Patrz jaki fajny! No, no fajny. O, patrz jaki fajny. Potem umówiliśmy się, że pójdziemy razem do klubu z Nataszą. I przed klubem wyszedłem z takim ziomkiem, gdzie zdążyłem wypić z nim siedem piw. I był to duży błąd, bo potem było dla mnie mega problematyczne, żeby dostać się do tego klubu. Ale jakoś tam dotarłem i wbiłem. Jedyne co pamiętam to, że klub był na dachu, co dawało mu dziesięć na dziesięć vibe. Dosłownie taki vibe, że to stary. Dwa to tańczenie z Julą, a trzy to, że postawiłem szoty sobie i Nataszy w klubie. I potem Natasza zezgonowała na środku klubu. Po klubie znowu wracałem z buta do domu, bo było mi szkoda kasy i nie lubię autobusów nocnych. Może dlatego teraz mam takie mocne nogi. W sumie. Po tym raz wpadliśmy na taki pomysł i skończyło się to średnio i wkręciłem sobie na banie, że wyszedłem na mega zjeba w jej oczach i trochę ją ignorowałem i byłem nonchalant już w siedemdziesięciu procentach. Ale zawsze gdy ja miałem wyjebane, to ona nie miała, a gdy mi zależało, to czułem, że ona ma wyjebane. Poryta sytuacja. W końcu sytuacja z tego odcinka, po której skończyłem łysy i postanowiłem w stu procentach wejść w samorozwój. Miesiąc przed tym rzuciłem palenie i do teraz się trzymam. I obciąłem się na łyso, żeby czuć się brzydkim, bo w mojej głowie wtedy nie będzie się mną interesować i skupię się na swoim rozwoju. Od tego momentu, czyli ośmiu miesięcy, napiłem się tylko dwa razy alkoholu i zacząłem ją ignorować już tak totalnie. Po tygodniu ignorowania zapytała się, czemu ją ignoruję, no to jej na to odpisałem i napisałem jej mega długą wiadomość, dosłownie Tego typu wiadomość. No i wtedy kontakt się trochę urwał. I po dwóch miesiącach wydarzył się ten wypadek mi. I chyba do mnie napisała i zaczęliśmy pisać. I naprawdę mega dużo pisaliśmy i umówiłem się, że po moim wyjściu ze szpitala pójdziemy razem na sushi. Poszliśmy tam i nawet nie wiesz, jak ciężko je się sushi, mając szynę na ręku. To jest praktycznie niemożliwe, bo miałem taki zakres jakby ruchu ręką, co widzisz teraz na filmie. I to jest mój film, jakby mojej ręki. Ogółem pogodziliśmy się i zapowiadało się, że będzie już okej. Wróciliśmy do wychodzenia na galerię i grania razem w gry. Pomimo jej początkowego zainteresowania, szybko poczułem, że jakby jej już nie zależało i znowu ją trochę ignorowałem. I jak byłem w Warszawie, czyli ten film, to pod koniec, gdzie każdy był na apartamencie, zadzwoniłem do niej i ona odebrała, była pijana, bo była na imprezie, ale powiedziała mi mega dużo ważnych rzeczy o naszej relacji i jak ona się ze wszystkim czuje, że miałem takie, że no zależy jej. Tylko w tamtym czasie uświadomiłem sobie, że nie jest ona do końca już w moim typie. Nadal paliła epety i nie byłby to aż taki wielki problem, gdyby nie imprezowała i miała przyjaciela, z którym czułem, że jest o wiele bliżej niż ja kiedykolwiek z nią będę. Mimo tego, że był gejem, no to byłem zazdrosny. Ostatnie przyjście do niej wyglądało tak, że <laughs> użyła mnie jako dostawcy jedzenia. Wbiłem do jej chaty, przywitałem się z jej mamą i oglądaliśmy sobie coś. Byłem już tak zmieszany, że nawet nie czułem się na tyle pewny, żeby ją przytulić. Potem graliśmy na Nintendo Switch i całe życie myślałem, że ta konsolka jest mid, ale naprawdę super się na niej gra, no szczególnie w dwie osoby. I w przyszłości chcę taką w domu, chcę Switcha. Tylko był jeden problem, ciągle gadała o swoim przyjacielu geju i naprawdę był to dla mnie mega red flag. Później odpaliła TikToka i plan był taki, że oglądamy razem TikToka, ale rzeczy, które się jej tam wyświetlały, w ogóle mnie nie interesowały i ogółem nie lubię TikToka. I trochę to zajęło, ale <laughs> uświadomiłem sobie, że ona już nie jest osobą, którą tak bardzo uwielbiałem. To znaczy, no nadal była tą samą osobą, tylko po prostu to ja się zmieniłem. Interesowała się innymi rzeczami, a rzeczy, które mnie interesowały, nie za bardzo interesowały ją. Potem trochę pisaliśmy o naszej relacji w ogóle, że czemu to tak jest, jakby jak to wygląda i wszystko zakończyło się jedną wiadomością. Ona zapytała, to koniec naszej relacji? I odpisałem na to tak.